Siema, witam w kolejnym filmie z prześledzenia modyfikacji. I dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację o nazwie Optifine, yy, która działa bez Forge'a, więc nawet ją widać w lewym górnym rogu. Więc yy, po prostu ym, jako że to Opti- jako że Optifine po prostu działa, może działać bez Forge'a, z Forge'em też. No ale generalnie to możecie go zainstalować bez Forge'a, po prostu pobrany plik yy, z linku w opisie. E, Po prostu bierzecie i uruchamiacie tyle. I wtedy macie nową wersję do wybrania w launcherze. Więc to naprawdę jest prosty proces instalacji. Tak czy inaczej, co ta modyfikacja robi? Ta modyfikacja robi to, że teraz render distancem trzydziestu dwóch chunków mam trzysta F P S-ów. Naprawdę z tym modem możecie odpalić Minecrafta nawet na laptopie waszej babci. Nie wierzycie mi? Zobaczcie sami.
Proszę, jest Minecraft na laptopie babci o specyfikacji em, słabej, który raz się już to nagrywam. F P S-y filmowe. O, a tamto to... Em, <clears throat>
No więc ta modyfikacja dodaje również wiele nowych ustawień graficznych. Jest dużo ustawień graficznych. Są shadery. Shadery ogólnie um, one jakby całkowicie ulepszają i zmieniają wygląd Minecrafta. Jakby mogą mu nawet dodać pierwszaniony ray, ray tracing. Details, animations, no wszystko jest. Ale przede wszystkim co jest, to jest render distance sześćdziesiąt cztery chunki. No czy ktoś z was widział kiedyś render distance sześćdziesięciu czterech chunków w Minecraftach? Proszę bardzo. Tak, stąd nie będzie tego aż tak dobrze widać. I tutaj mam przygotowany command block, ym, który po prostu teleportuje mnie na ym, w inne miejsce po prostu, gdzie będzie to widać lepiej. Więc go sobie użyjemy. Em, Okej, okej, to, to coś się zepsuło chyba z tym command blockiem, pokaż się. Okej, ewidentnie coś się zepsuło z tym command blockiem. Okej, chyba będziemy musieli wybrać się samemu w tamto miejsce. Jest taki problem, że jest to całkiem daleko stąd i podróż zajmie chwilkę, nawet ze spektatorem. No ale cóż. Jak command block nie działa, no to jakoś sobie radzić trzeba. Więc idziemy. Jeju, Minecraft mi laguje. Ja wczytuję chunki. Jak już się wczytałem, to jest cudownie. Dobra. To była długa podróż, ale już jesteśmy. I teraz, tam jest taki piękny, długi słup. Wysoki słup. Um, który po prostu Um, którym po prostu oznaczyłem granicę render distance'u tego zwykłego. Więc jak widać, dużo więcej widać. Tak naokoło się muszą wczytać te wszystkie chunki, jak już się wczytają, to jest dobrze. Też można wybrać, jak szybko one się mają wczytywać. Yy, po prostu czy, czy się wczytują wolniej i gra laguje mniej, czy się wczytują szybciej i gra laguje bardziej. Tak więc mamy tutaj naprawdę dużo różnych opcji, żeby po prostu to sobie wszystko dostosować. No więc już. Widać dużo więcej, nawet możecie zobaczyć, że jak ustawię sobie to z powrotem na trzydzieści dwa chunki, by mi komputer nie wybuchał, no to jest to na granicy. Więc już, przejdźmy sobie na dół. Ten command block już miejmy nadzieję działa. Nie odwali nic dziwnego, prawda? Okej, to... Okej, command bloki dzisiaj... Command bloki dzisiaj ze mną nie współpracują. Okej, anyway. Przejdźmy teraz do tych całych shaderów. Więc już, yy, shadery trzeba pobrać, to tutaj po prostu stąd, od jakiegoś powodu to się pojawia tutaj. Tutaj po prostu sobie klikniecie i otworzy wam się strona, gdzie macie wypisane wszystkie shadery, wszystkie, nie wszystkie, ale dużo shaderów, shader packów. No i po prostu pobieracie je sobie i po prostu wlepiacie tutaj do shader folder. Jak to sobie klikniecie, tutaj wam się otworzy odpowiedni folder. Więc już, moje ulubione shadery to są prawdopodobnie te, ale one, komputer mi wybuchnie. I włączę sobie te, które basically są takie same, tylko bez ray tracingu. Więc teraz, jak to się wczyta, to możecie zauważyć, że cały świat Minecrafta wygląda dużo ładniej. Na przykład te piękne krowy, które się tu pojawiły nagle z powietrza i zmniejszyły nam gęstość atmosfery, wyglądają dużo ładniej. Więc teraz te shadery mają też fajną funkcję. Jak sobie to, bo właśnie te shadery mają jeszcze ustawienia. Y, tutaj, tutaj, tutaj Green Screen Line Blocks. Możemy z po prostu bloków wszelakich o kolorze limonkowym robić sobie green screena. One po prostu staną się green screenem. Y, więc ja takiego green screena sobie przygotowałem i tutaj, żeby się do niego dostać, to zrobiłem też windę, proszę bardzo, windy w Minecrafcie. Musimy sobie wejść do tej windy, tylko że to się jest bardzo niebezpieczne. Więc teraz y, musimy po prostu kliknąć ten przycisk i cierpliwie poczekać, aż dotrzemy na miejsce.
Okej, już jesteśmy na miejscu. Tak możemy sobie wyjść i dlaczego jesteśmy w dokładnie tym samym miejscu? Tak w sumie? Okej, to nie jest istotne i tak ten green screen jest właściwie tutaj, zaraz obok. I musimy sobie przejść tędy i proszę bardzo, jaki piękny green screen. Można sobie zbudować taki piękny projektor na przykład, który jest pięknym projektorem. Ja wierzę, że nikt w Minecrafcie w ogóle nie, nie jest w stanie wybudować ładniejszego projektora, ale patrzcie, są, jest dbałość o szczegóły, jest soczewka na, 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 nawet. I tak, możemy sobie na przykład taki projektor włączyć i co to jest? Okej. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Okej. Może tak czy inaczej, green screen istnieje. Green screen istnieje i już można sobie stanąć na tle takiej, takiego green screena, podejść bliżej i w ogóle mojej postaci nie widać. E to nie jest istotne. Bo teraz... Dobra, weź włącz dzień, bo mojej postaci nie widać. Tak, moją postać widać. I teraz na tym green screenie jest cokolwiek, co, co wymyślę podczas montażu. Nie, nie wiem, jak moja kreatywność tutaj pójdzie, bo moją kreatywnością jest raczej dość słabo. Ale coś tam ja nie powinienem ruszać kamerą, żeby nie utrudniać roboty. No, więc coś jest prawdopodobnie. Ja tak z projektorem wyłączonym to ja nie wiem, czy to zadziała. Ja, ja tego projektora bym wolał nie włączać. Ale co, czemu to jest tyle tych aksolotów? Nitopet przejął mój komputer pomocy. Te shadery mają również mnóstwo innych efektów, na przykład tutaj się przechowuje takiego naładowanego creepera, który się świeci. Basically. Normalnie się świeci. I proszę, jest tutaj naładowany creeper, który mi to się nie świeci. Halo, dlaczego ty się nie chcesz świecić? Dlaczego ty się nie świecisz?
Dobra. I teraz to elevator stop trzeba będzie dać tutaj. Jak to pasuje? <laughs> Okej, pasuje idealnie. It! Okej, nieważne. Tutaj przechowuję naładowanego creepera. To sobie ładnie... Poszedł stąd. Wyjw to, wyjw. Mówię ci, wyjw. Wyjw to. Wyjw. Dlaczego ty się nie świecisz? Kurde, czekaj. Nakręć mózg, co robić? Da radę montażysta. Da radę montażysta, prawda? Ups, przypał trochę. Dasz radę to zmontować. Ty, ty, ty. Dasz radę. Dasz radę to zmontować, prawda? Prawda, że dasz radę? To musisz dać radę. Musisz dać radę to zmontować. Jak tego nie zmontujesz, da, dasz radę to zmontować. Na pewno dasz radę to zmontować. Musisz dać radę to zmontować. Musisz. Musisz dać radę to zmontować. Montujesz to. Także to będzie wyglądać tak, jakby ten creeper mi eksplodował, prawda? Nie wiem, czemu ja tyle mówię. Zupełnie jakbym planował, żeby gdzieś w osobnym materiale to umieścić dla wszystkich do obejrzenia. Dasz radę to montować poprawnie, prawda? No, wiedziałem.